Siemanko, witam na moim kanale. Witam jeszcze raz wszystkich. Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować telefon, który już mam od paru lat. Dokładnie od dwóch lat, czyli kultową Motorola, Motorola Gleam, Gleam. Chciałem zaprezentować jej parametry, jak się sprawuje i moją opinię co do tego telefonu. Czyli jak mówiłem, Motorola Gleam, niestety ona nie działa, bateria siadła, ale mogę Wam wstępnie coś Wam opowiedzieć o niej, czyli yy, posiada radio, pasmo radia F M, A M, które dobrze działały i dobrze łapały sygnał. Jeszcze posiada gry Java, które bardzo se chwaliłem. Nie zacinało się, nie wyłączało, było super. Gry naprawdę takie Java, tak jak zresztą na starszych telefonach, są bardzo super, bo zależy w niektórych to mogą się zacinać albo wyłączać, ale tu nic się takiego nie działo. Dobrze se radziła. Dobrze se, dobrze se radziła i, i tam był wąż i coś tam jeszcze, burgery jakieś. Ich, a jak chodzi o złącza, no to ma słuchawki mini jack trzy i pół milimetra, U S B typu C, typu B, przepraszam, regulator głośności, aparat, aparat o pięć, pięć megapikseli. Jeśli chodzi o połączenia światowe, no to miała Facebook, chociaż tak za bardzo ja z niego nie korzystałem, ale miał trzy G internet. I z tego sobie chwaliłem trzy G internetu, bo jak chciał człowiek zaczerpnąć jakieś informacje, to mógł sobie śmiało zaczerpnąć. Tak jak mówiłem, bardzo słynna Motorola. Zobaczymy, jaką ma baterię.
O, baterii nie ma, ale o, Bluetootha jeszcze ma. Motorola Gleam, jak mówiłem, Bluetooth to bodajże chyba trzy zero? Już nie pamiętam, trzy zero. Bateria siedemset, jak pamiętam, siedemset osiemdziesiąt miliamperogodzin. Czyli jak na takie normy to jest bardzo, bardzo wydajna. I co tu jeszcze mogę powiedzieć? Doskonale sobie radzi z plikami. Ma dużą pamięć, już, już nie, nie pamiętam, ale nieważne zresztą, nie pamiętam. Już dawno go nie używałem, już zapomniałem większość, ale, ale sobie nieźle radziła z plikami, na przykład z muzykami, z filmami. Bardzo sobie dobrze radził z plikami i aparat. Jak nagrywał, to rozdzielczości pięć megapikseli nie, nie narzekam. Czytałem opinię, że on też miał dobry aparat. Ludzie ten yy, chwalili sobie właśnie ten aparat. No i co więcej mogę powiedzieć o nim? No karta SIM, karta S D, a karta S D do szesnastu megabajtów. Jak na ten mały telefon, no to jest bardzo dużo. Co tu jeszcze mogę powiedzieć? Tu chyba wszystko powiedziałem. A, dźwięk jak głośnik też nie ma, z, czyli o, o tutaj jest głośnik, czyli nie był taki zły, jak muzykę się puszczało. No, trochę tam szumu było, ale już, ale fajna jak dla mnie, fajna była Motorola. Niestety będę musiał dokupić nową baterię. No i no i co? No i sub-, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i piszcie w komentarzach, jaki telefon na przykład byście chcieli, żeby omówić w następnym filmiku. Trzymajcie się, cześć!